Dzień dobry, Paulina Gumowska.
I Jakub Styczyński.
Zapraszamy do oglądania programu Miodowa piętnaście.
O trudnych wyborach w ochronie zdrowia.
Dzień dobry, dziś Miodowa piętnaście w Senacie.
A naszym gościem doktor Agnieszka Gorgoń-Komor, lekarz kardiolog, senator oraz członek Senackiej Komisji Zdrowia. Dzień dobry Państwu.
Witam panią redaktor, pana redaktora, witam państwa.
Łukasz Jankowski, szef Naczelnej Izby Lekarskiej, powiedział w wywiadzie dla Miodowej piętnaście, że chciałby, aby lekarze wchodzący do parlamentu dalej byli przede wszystkim lekarzami, a nie tylko politykami. Czy bycie lekarzem pomaga w kampanii wyborczej? Pani na plakatach reklamujących pani start w wyborach pojawia się z stetoskopem, trudne słowo. To ma zachęcić?
Znaczy tak, bo ja, ja się pojawiam ze, ze stetoskopem, bo stetoskop to moje narzędzie pracy w codziennej praktyce. Ja cały czas leczę pacjentów, gdyż moją, w ostatniej kampanii w dwa tysiące dziewiętnastym roku moją obietnicą wyborczą było, że będę nadal ich leczyć. I starałam się tego dopełnić. Wiele osób, które podpisywało czy listy poparcia na mnie, czy potem jakby troszeczkę przyglądało się mojej tej kadencji, dziesiątej kadencji w Senacie, mówiło, no dobrze, że pani nas jeszcze leczy, że pani nie uciekła do polityki. Czy to pomaga? Pomaga. Jest to wartość dodana, bo lekarze są znani z nazwiska, ich nazwisko jest ich marką, zwłaszcza jak już praktykują wiele lat. No i kiedy, no ale czy powinni być w polityce, bo czasami się spotykamy z takimi głosami, że no powinniśmy leczyć, a nie iść do polityki. No ale nie możemy być dyskryminowani, nie możemy być, po, pozbywać się swoich praw do tego, żeby być w pewnych gremiach czy w instytucjach państwowych, gdzie możemy na przykład przyczynić się do zmiany systemu w ochronie zdrowia, który to ten system jest bardzo trudny i nie ma idealnego systemu ochrony zdrowia w żadnym państwie, czy w Unii Europejskiej, czy na innym kontynencie. Ale tak jak pan prezes Jankowski mówi, że my jako politycy i lekarze powinniśmy być bardziej lekarzami. Nie jest to zawsze zrozumiałe, ale nie możemy tylko reprezentować swoich interesów. Powinniśmy reprezentować interesy wszystkich medyków, ponieważ w systemie to nie, system ochrony zdrowia to nie tylko lekarze, to i pielęgniarki, i ratownicy medyczni, i, i diagności laboratoryjni. I ja dopiero będąc w parlamencie dostrzegłam, jaki to powinien być, jaka powinna być współpraca między tymi zawodami medycznymi.
Pani senator, czy da się być dobrym lekarzem, będąc w polityce? Pani wciąż dyżuruje. Czy musiała z tych dyżurów zrezygnować?
Znaczy ja już zrezygnowałam, bo ja nawet jakbym nie była w polityce, to uważam, że pięćdziesiąt lat to jest taki wiek dla kobiety i dla mężczyzny, kiedy już nie powinniśmy tyle dyżurować. Tak? Dla mnie dyżury to nie jest sposób na życie. Ja całe moje młode życie lekarskie dyżurowałam i nie tylko z powodów finansowych, ale pewnie z powodów przede wszystkim pogłębiania swojej wiedzy, pracy w, stanie, w sytuacjach, kiedy było zagrożenie życia, żeby podejmować szybko decyzje. Byłam, miałam takiego szefa, który od nas bardzo dużo wymagał i jestem mu za to bardzo wdzięczna, chociaż czasami, no jak to kobiety, czasami jakaś łezka wokół się pojawiła, no bo trzeba być twardym, tak?
W sytuacji, kiedy zostajemy, jest trzecia rano, musi, przyjeżdża ktoś, komu pęknie tętniak, nie mamy dostępu do kardiochirurga, trzeba zabezpieczyć transport, trzeba tego człowieka uratować. Tutaj nie było czas, nie było czasu na takie litowanie się nad sobą i te dyżury powodowały, że ja byłam dumna, że ten zawód wykonuję. I, i, ale nie był to sposób na zarabianie pieniędzy. No przyszedł taki moment, kiedy, kiedy to dużo młodsi koledzy powinni dyżurować, a ja powinnam być pod telefonem, rozwiązywać trudne sytuacje, radzić. I w zasadzie jak z mężem pracowaliśmy w B C O razem, to cały czas byliśmy pod telefonem.
Jaka jest Pani zdaniem rola Senatu przy ostatnich ustawach zdrowotnych? No bo większość tych sugestii senackich no, przepadło.
Znaczy tak, my już jesteśmy jako Senat, jako Senacka Komisja Zdrowia, czy nasze zespoły do spraw innowacji, innowacji i technologii medycznych mamy różne pomysły, więc my jesteśmy przygotowani do tego, żeby prawo zmieniać tak, żeby służyło ludziom. No wiadomo, jest taki układ polityczny, że nawet jeżeli ustawa żyje w Senacie, to ona potem w Sejmie nie jest przyjmowana. My czasami tutaj ratowaliśmy ministerstwo i przyjmowaliśmy ich poprawki tylko po to, żeby było lepiej w systemie. Na odwrót to nie działało, muszę powiedzieć.
Mhm.
Tak to jest. Ten, to jest dla mnie dosyć złudne, bo czasami te hasła, że ponad podziałami politycznymi powinno to być dopracowane, czy powinniśmy się rozumieć, to jest tylko, to są tylko słowa, a rzeczywistość pokazuje, że jeżeli opozycja coś przygotuje, nawet merytorycznie, nawet dobrze, no to nawet były to pewne poprawki poparte przez część kolegów senatorów z PiSu na etapie prac legislacyjnych w Senacie, ale w Sejmie potem to było jednym słowem odrzucone. I ja byłam wielokrotnie na komisjach sejmowych i one znacznie odbiegały od naszej dyskusji w Senacie. Nie podobał mi się taki proces legislacyjny, nie mówiąc, że był niekonstytucyjny, ale czasami debatowaliśmy nad prawem, gdzie ta ustawa zmieniała inne ustawy, które jeszcze nie były napisane. Więc to w ogóle, no jestem pierwszy, pierwszą kadencję w parlamencie, ale koledzy starsi, którzy już wiele lat procedują, znają się na tym, mówili, że jeszcze czegoś takiego nie było. Prawo nie musi być dopracowane i od tego jest Izba Wyższa, żeby, żeby jeszcze czego Sejm nie zrobił, żeby to dopracować. A jeżeli Sejm potem odrzuca wszystkie nasze poprawki z powodów politycznych, to znaczy, że, że nie możemy nad tym prawem w ogóle pracować.
Nie ma Pani wrażenia, że dzisiaj ustawy zdrowotne to ustawy wrzutek?
No same wrzutki, tak? No powiedzmy na przykład ustawa o zawodzie lekarza, lekarza dentysty, gdzie wrzucono trzynaście miliardów do funduszu covidowego, tak? Z tego funduszu na przykład yy, wspierano rozwój psychiatrii, gdzie no, bardzo duża uznaniowość, tak? Ja nie rozumiałam, yy, dlaczego tak jest. Na przykład ta ustawa Apteka dla aptekarza wrzucona do... Yy, tak, z, z, ze Skarbu Państwa.
Ustawa o K U K E, świadczenia gwarantowane z Skarbu Państwa. Tak.
Też nie rozumiałam, dlaczego tam to jest. Była taka potrzeba chwili, ale nie można potrzebą chwili tłumaczyć y, tworzenia y, niezgodnie z prawem, niezgodnie z konstytucją y, ustaw i legislacji. I to nawet wy Państwo jako dziennikarze zauważacie, że te wrzutki są tylko po to, żeby teraz załatwić jakąś sprawę. No, parlament powinien cieszyć się powagą, szacunkiem i tworzyć prawo zgodnie z zasadami konstytucji. Od tego mamy te akty prawne.
Jeżeli chodzi o aptekę dla aptekarza, o której pani wspomniała, to była ciekawa sytuacja, gdzie no, między innymi pani krytykowała bardzo mocno tą ustawę i, i możliwe skutki wejścia w życie tej ustawy, tej nowelizacji. Natomiast ostatecznie senatorzy wszyscy jednogłośnie ją poparli.
Tak.
Coś się musiało zadziać za kulisami.
Znaczy nie, myśmy się, myśmy, tak, były rozmowy i ustalenia klubowe i po prostu my wiedzieliśmy, że gdybyśmy, tak jak ja chciałam początkowo głosowali, to i tak byśmy to przegrali, więc już weszła to troszeczkę decyzja polityczna. Natomiast były dwa, dwa rozbieżne interesy. Naczelna Rada Aptekarska broniła tych małych aptek, niby, niby małych aptek, które nie mogły sobie dać radę z, z dużymi konsorcjami.
Indywidualnie.
Nie możemy zapytać, zapomnieć też o polskim kapitale, który przez lata pracował na swoje zyski, tworzył konsorcja, tak jak mamy też przecież sieć Lewiatan polską. Dlaczego mamy walczyć z sieciami polskimi aptek? Bo ta ustawa, która i tak by przeszła w Sejmie, była korzystna głównie dla tych małych przedsiębiorców. Ale co, dlaczego ja jeszcze podjęłam taką decyzję? Podjęłam taką decyzję, ponieważ było to prawo tworzone na kolanie. Na etapie prac sejmowych w ogóle nie było żadnych konsultacji ze środowiskami. Na etapie prac senackich mieliśmy tylko przedstawicieli tych spółek kapitałowych. Uważam, że my nie możemy przekreślić biznesu polskiego, który lata na to pracował i nagle zmienić prawo, tylko żeby jednej grupie było dobrze. Tak? Możemy to wszystko nad takim aktem prawnym, który zmienia tak strasznie podejście do tego, do rynku farmaceutycznego, powinno się pracować parę miesięcy. Dlaczego?
A z drugiej strony Waldemar Buda mówi, no nie było takiej możliwości, nie, nie, nie chcieliśmy szerokich konsultacji, bo wiedzieliśmy, że lobby jest tak silne, że do żadnych zmian w aptece do, dla aptekarza po prostu nie dojdzie.
No i te konsultacje w zasadzie gdzieś nieoficjalnie poza parlamentem odbywały się.
No ale przepraszam bardzo.
Wszyscy wiedzieli, że takie pomysły są w rządzie.
Znaczy my tutaj byliśmy tylko w tych konsultacjach na etapie prac Senackiej Komisji, Komisji Zdrowia, natomiast ja uważam, że jeżeli nawet są rozmowy kuluarowe, to są rozmowy nieoficjalne.
Czy Koalicja Obywatelska deklaruje, że nie, nie będzie się przyzwyczajać, że tak powiem, do tego stanowienia prawa poprzez wrzutki, no bo chyba PiS się przyzwyczaił od czasów covidowych zwłaszcza.
Absolutnie chcemy, my chcemy zmienić, wrócić do zasad prawidłowej legislacji. Ja oczywiście nie jestem prawnikiem, więc ja jestem branżowcem, jestem lekarzem, ale prawo medyczne, prawo nawet w medycynie jest obecne, tak, na etapie samorządów zawodowych, lekarzy, a na pewno na, w parlamencie. I my chcemy stanowić prawo dobrze, więc będziemy na pewno konsultować społecznie, będziemy wysłuchać wszystkich stron, bo wiadomo, zawsze będą lobbyści, którzy będą lobbowali za jakimś rozwiązaniem, które będzie korzystne dla nich. Ja jako lekarka, parlamentarzystka będę oczywiście reprezentować swoje środowisko, ale będę patrzeć na to szeroko, horyzontalnie, też na całe środowisko medyczne i na system.
Pani senator, yy, łatwo jest być w opozycji, bo najłatwiej wtedy można krytykować pomysły rządzących.
No tak.
My prowadzimy w ramach Miodowej piętnaście już od kilku miesięcy rozmowy. Wciąż nie usłyszeliśmy o pomysłach Koalicji Obywatelskiej na rozwiązanie, na rozwiązanie sytuacji w ochronie zdrowia. Jedyne, co się przewija we wszystkich partiach politycznych, to potrzeba więcej pieniędzy w systemie.
Mhm.
Szacuje się, że sto do stu czterdziestu miliardów załatwiłoby sprawę. No wiemy dobrze, że, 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 że to nie jest klucz dzisiejszych problemów. Z jakimi propozycjami wyjdzie Koalicja Obywatelska?
Że propozycje w ochronie zdrowia są zawsze najtrudniejsze, ale y, po, ponieważ ja zadałam naszemu liderowi też wielokrotnie pytania na naszych spotkaniach wewnętrznych, co ze zdrowiem, jakie są pomysły? No, no zmiany systemowe to my w ramach prac eksperckich tutaj przy Senackiej Komisji Zdrowia cały czas pracowaliśmy. Na pewno musimy wyrównać dług zdrowotny i to, ten, ten deficyt, który mieliśmy w związku z pandemią. Tutaj miały być pieniądze z Funduszu Odbudowy. Ja nie mówię o K P O, ja mówię o Funduszu Odbudowy, bo ja z tym New Generation się bardzo zapoznałam. To było czterdzieści siedem procent z tych pożyczek i z tych pieniędzy unijnych miało być na odnowę ochrony zdrowia. I to było jasno sprecyzowane w projekcie Funduszu Odbudowy. K P O na, na, na odbudowę ochrony zdrowia chciało przeznaczyć tylko dwadzieścia siedem procent, bo resztę pieniędzy ukryło w, w, w cyfryzacji. I tutaj te, te dokumenty były bardzo rozbieżne. Już nie chcę tu wchodzić w szczegóły, natomiast te pieniądze by bardzo pomogły nam, żeby po, po, raz dogonić technologicznie Europę, dwa, poprawić sytuację kadrową, chociaż one nie mogły iść bezpośrednio na, na, na płace. Natomiast jeśli mówimy o procencie P K B, to powinien być realny P K B, a nie sprzed dwóch lat, bo tak naprawdę realny to jest czterdzieści siedem procent i trudno o tym nie mówić, jeżeli średnia w Europie, w krajach Europy Zachodniej to jest około osiem procent P K B. My w tej chwili w systemie wydajemy około siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent na płacę. A gdzie pieniądze na leczenie?
Czy uważa Pani, że ustawowo powinno się zwiększać pensje pielęgniarek, lekarzy, e, pracowników medycznych, że to był dobry ruch ze strony PiSu?
To był dobry ruch, bo, bo na pewno powinno się zwiększyć, bo widzieliśmy duży odpływ do prywatnej ochrony zdrowia. Potrzeby zdrowotne Polaków przez ochronę prywatną, ochronę, rynek prywatny to jest chyba piętnaście procent, ale ci ludzie też leczą, te jednostki też leczą naszych pacjentów. Ja chcę powiedzieć, że potrzeby zdrowotne też są zależne od tego, jak długo żyjemy. Im dłużej żyjemy, mamy więcej chorób, więc mamy większe potrzeby zdrowotne. I źle się też stało, że ta składka zdrowotna to taki podatek od zdrowia, bo ludzie myślą, że płacąc składkę zdrowotną, to sobie składają pieniążki na konto i z tego będą leczeni. A to jest trochę jak z ubezpieczeniem samochodu, tak? Jak nam się nic nie dzieje, to te pieniądze gdzieś są w systemie i one mogą być delegowane na różne zadania, co widzimy przy obecnie rządzących, bo mamy dwadzieścia osiem funduszy i ten fundusz medyczny, który miał być na choroby rzadkie, to w ogóle są gdzieś pieniądze zdeponowane w Banku Gospodarstwa Krajowego. A dlaczego one nie były uruchomione, żeby leczyć pacjentów, skoro mamy taki dług zdrowotny?
Co zrobicie z długami szpitali?
Jeszcze nie mamy jasnych rekomendacji, na pewno mówi się o tym, żeby je oddłużyć, natomiast trzeba się przy, przy, zobaczyć, co te szpitale tak naprawdę robią, z czego wynika dług szpitali, czy z tego, że są źle, wy, źle wycenione świadczenia medyczne, czyli to jest nieadekwatne do tego, ile kosztują te świadczenia. Czy, jak może menadżer zarządzać szpitalem, kiedy koszt utrzymania tego pacjenta jest dużo wyższy niż otrzymuje od płatnika pieniądze, nie? Także to trzeba ten dług pokryć, no bo skoro...
Czy w, czy w waszym planie znajdzie się reforma szpitali w, w takiej formule, w jakiej proponował to minister Niedzielski?
Tak.
Oczywiście nie mówię o tych samych zapisach, natomiast no, minister Niedzielski miał plan przeprowadzenia ustawowo reformy szpitali. Czy taka, czy taka reforma też...
Na pewno reforma nie taka jak u Niedzielskiego, natomiast trzeba wrócić do mapy potrzeb zdrowotnych, która przez PiS nie została zrobiona, bo wcześniej była robiona przez starostwo w dwa tysiące czternastym roku. W każdym województwie miała być mapa potrzeb zdrowotnych. Przypominam, że mapa potrzeb zdrowotnych to nie jest tylko szpital jako budynek, ale to jest, są kadry, łóżka. Były takie systemy przy moim, jak staraliśmy się o akredytację, jak łóżka są wykorzystane, w ilu procentach, żeby wiedzieć, czy ten oddział ma mieć tyle łóżek, czy nie ma mieć tyle łóżek, ile jest wykwalifikowanych zgodnie ze standardami unijnymi, przecież jesteśmy członkiem, państwem członkowskim, ile, jak ten system ma wyglądać już przy łóżku pacjenta, ile pielęgniarek na jedno łóżko w zależności od specyfiki, jakie teraz są oddziały po, potrzebne. PiS teraz zrobił tak, już powiem troszeczkę politycznie, że doprowadzał do tego, że lekarze się, personel się zwalniał i likwidowało się oddziały, no bo taką mamy sytuację w Rybniku, taką mieliśmy sytuację u nas, że nie mieliśmy personelu, no to jednostki tworzące, samorządowe musiały zlikwidować, no i ludzie podnoszą wtedy larmo. Te zespoły ludzkie są nie do odbudowania. Więc żeby zmieniać szpitalnictwo, trzeba zmienić P O Z, trzeba zmienić cały system. Jestem za tym, żeby ten system był zdecentralizowany, tak, żeby te krajowe sieci onkologiczne, kardiologiczne nawet miały, miały coś przynieść, tylko jak byłam, uczestniczyłam w rozmowie na przykład przy leczeniu raka płuc, no to się okazało, że ten pacjent z nowotworem musi jeździć po całej Polsce w ramach tej sieci, tak? Bo nie, czyli nie jest to ta pomoc blisko pacjenta, tylko on jest narażony na to, żeby przemieszczać się do różnych ośrodków. Natomiast ja jestem za tym, żeby nie tworzyć jakiegoś własnego systemu. Trzeba się przyjrzeć dobrze funkcjonującym systemom skandynawskim, holenderskim, przeliczyć te pieniądze, czy dolewać tych pieniędzy do, do tych szpitali, utrzymać jednostki, które są nierentowne, które już na przykład nie mają pa, y, pacjentów, czy konsolidować oddziały w ramach y, tych samych, y, tego samego personelu medycznego. To będzie trzeba przyjrzeć się regionom,
A dlaczego wszyscy boją się słowa likwidacja szpitali, oddziałów?
Bo wtedy pacjent będzie miał daleko.
no bo to
Będzie miał dalej.
będzie miał daleko, tak, ale jeżeli będą dobrze funkcjonowały P O Z, a nie będą zamknięte, to ten szpital nie musi być tak blisko pacjenta, bo my musimy odciążyć szpitale z tego, co z tak zwanej diagnostyki planowej, z tego, co powinno być zrobione w ambulatoryjnie. Trzeba znieść limity. Jeżeli pacjent jest chory, to nie może być tak, że szpital nie może wykonać procedury, czy jakaś, jakieś, jakaś przychodnia, bo ma limit.
Tak? Tylko że teraz wiemy, że jakbyśmy ściągnęli limity, bo taki pomysł jest, to musi ktoś te procedury wykonać. Tak? Jeżeli procedura w A O S-ie specjalistyczna, na przykład porada z, z wypisaniem recept, ale specjalisty, wyceniona jest na czterdzieści złotych, to ja mówię, no to kto będzie pracował za takie pieniądze, tak? I, i nadganiał ilością osób. Nie, ja lubię, ja jestem zwolenniczką systemu skandynawskiego, trzeba się zastanowić, jak poznamy bilans funduszy publicznych, które są poukrywane jeszcze podczas pandemii w różnych funduszach, ale my nie znamy tego budżetu, bo był drugi budżet poza, poza budżetem, drugi budżet funduszowy i w czasie epidemii nie wiedzieliśmy, jaki jest przepływ tych pieniędzy, no bo były one pochowane w różnych funduszach. No to, no to wtedy się należy zastanowić nad systemowym zmianą od dołu, od P O Z-u po szpital, co kto robi na jakimś etapie. Jak ja zaczynałam swoją pracę, to P O Z-y podlegały pod jakiś szpital. Lekarze z P O Z-u musieli przychodzić do tego szpitala, śledzić losy swojego pacjenta, czy dobrze skierowali, jaki jest feedback. No, trzeba tym pacjentem się holistycznie zajmować. Nie mogą być przychodnie zamknięte i wypisać tylko recepty.
Pani senator, w momencie, w dniu, kiedy nagrywamy ten program, mamy poznać listy tak zwanych bezpłatnych leków sześćdziesiąt pięć plus, osiemnaście minus. Jak pani ocenia ten program? Można się spodziewać, że na tych listach będzie dużo leków kardiologicznych chociażby.
Znaczy tak, z tego co wiem, jak rozmawiamy z panem ministrem Miłkowskim, bo on jest odpowiedzialny za tą ustawę na etapie prac legislacyjnych w Senacie, to będą leki te, które są na listach refundowanych, czyli to nie będą wszystkie leki. Jak oglądam i wypisuję czasem leki dla seniorów, no to to są leki, które są najczęściej najtańsze. Czyli cena sto procent to jest dziewięć złotych, po refundacji to jest zero procent.
Przy czym to jest wynik jednak polityki no, państwa w kształtowaniu polityki lekowej i tych negocjacji, tak? Więc no, dlatego są tanie.
No tak, no dlatego są tanie, natomiast, ale sami, nie, oczywiście, natomiast pacjenci, na przykład do mnie, jak przychodzą do kardiologa, bardzo często pytają o leki, które ratują życie, które są rekomendowane w tak zwanych wytycznych medycznych na, na podstawie evidence-based medicine, na przykład niewydolności serca, gdzie my wiemy, że mamy znaczny, za dużo hospitalizacji z powodu niewydolności serca, ci pacjenci powinni być leczeni ambulatoryjnie, a twarz, trafiają z zaostrzeniami do szpitali, co pogarsza rokowanie, no bo na przykład nie wykupują leków.
Nie dlatego, że są niepotrzebne, czy nie są dobre.
Pani senator, czy popiera Pani strajk lekarzy? Czy rozumie Pani, dlaczego lekarze trzydziestego września, argumenty, dla których lekarze trzydziestego września wyjdą na ulicę?
Znaczy rozumiem, bo to jest Ogólnopolski Związek Zawodowy Lekarzy z młodymi na czele. Lekarze, jako już trochę lekarz z dwudziestosześcioletnim stażem, inaczej podchodzę do pewnych spraw, bo jest to wymiana pokoleń. Ja też traktowałam swoją pracę bardzo poważnie i traktuję nadal.
Kwestie finansowe mają tutaj jednak znaczenie, ale nie tylko warunki płacy, ale tylko warunki pracy. Chodzi o to, żeby nie deprecjonować tego zawodu. Ja nawet jak była ustawa o najniższych wynagrodzeniach, walczyłam o to i składałam taką poprawkę, żeby utrzymać w ustawie lekarz stażysta, lekarz rezydent. I Ministerstwo Zdrowia nie rekomendowało takiej poprawki. Ona nie miała żadnych skutków finansowych. Chodziło tylko o docenienie, żeby nie pisać stażysta, no bo jaki stażysta? Lekarz stażysta, lekarz rezydent, więc chodzi też o poszanowanie tego zawodu, ale oczywiście my musimy przede wszystkim też wymagać od siebie. Nie możemy doprowadzić do takiej sytuacji, jak z tymi naszymi receptomatami, gdzie jest jakaś, są czarne owce, które traktują nasz zawód tylko po to, żeby zarobkować zupełnie nielegalnie pieniądze, wypisując recepty w receptomatach, kiedy środowisko lekarskie, tak jak Naczelna Izba Lekarska, zarówno my jako parlamentarzyści zwracaliśmy ministrowi uwagę, że trzeba te receptomaty absolutnie zlikwidować, bo one budują patologię i doprowadzają do utraty zdrowia i życia pacjentów, którzy nie wiedzą, jak leki stosować, tylko komercyjnie za pieniądze wypisują co chcą i dalej można to, to robić. Nawet nałożenie limitów tu nie zmieniło tej sytuacji.
Pani senator, pani pójdzie trzydziestego września na marsz lekarzy, czy pójdzie pierwszego października na marsz Miliona Serc?
Na pewno pójdę na Marsz Miliona Serc, zastanawiam się, czy nie będę dzień wcześniej i też pójdę razem z lekarzami, jeżeli będą chcieli widzieć w swoich szeregach też lekarzy polityków.
A pojawia się taki, tak, pojawia się taka narracja, że ten marsz trzydziestego września, ten protest medyków może w związku z datą być wykorzystywany politycznie.
No ale z drugiej strony, no, jeżeli ktoś protestuje przeciwko czemuś, to w konsekwencji jest to jakieś słowo do polityków, tak? My nie możemy być obojętni, bo ja, jak był tutaj na przykład strajk Białe Miasteczko, ale teraz to niedawno, tam rok temu, no to też, też panie pielęgniarki nie chciały polityków. No to jak ja mam, no pewnie, że nie chodzi o to, żeby przyjść, zrobić sobie zdjęcie i pójść i napisać posta, bo to jest tylko takie pobieżne działanie. I myślę, że przed tym się boją też lekarze, ale my politycy powinniśmy się pojawiać na takich, na takich marszach, żeby zrozumieć, żeby też przyjąć jakieś postulaty, wysłuchać tego środowiska, no bo nie możemy się ciągle chować gdzieś w kącie, bo nie ma być, to co my mamy politycy robić, tak? Jak, jak, jak są protesty, no to bierzemy w nich udział.
A myśli pani, że nowej minister zdrowia Katarzynie Sójce uda się zatrzymać protest medyków? W tej chwili trwa szeroki, szeroki, bardzo dużo spotkań nowej minister ze środowiskiem.
Znaczy pani minister ma trudne zadanie, no bo to ma bardzo mało czasu, tak? Została po odwołaniu ministra, czyli rezygnacji, odwołaniu ministra Niedzielskiego wybrana też trochę wizerunkowo, żeby pokazać, że, że PiS docenia także kobiety, z którymi nie, nie było po drodze wcześniej. Jest lekarką, jest internistką. No nie, niezbyt miała dobre entrée w sensie wypowiedzi na temat umierania pacjentów, bo my jako lekarze pewnie i możemy się mówić o śmierci, bo żyje, mamy z tą śmiercią na co dzień do czynienia, ale już rolą parlamentarzysty, posła, senatora jest to, żeby poprawiać, poprawiać jakość pracy w placówkach medycznych i taka wypowiedź była bardzo niefortunna.
Niefortunna czy skandaliczna?
Dla mnie niefortunna, dla, niektó- dla niemedyków skandaliczna. Yy, uważam, że powinna być na tyle powściągliwa jako lekarz poseł, że nie powinna się tak w ogóle wypowiedzieć. Natomiast yy, dla mnie o wiele bardziej skandaliczne było to, że namawiała, trochę ratując wizerunek ministra Niedzielskiego, do wypisywania, do wypisa- do wypisywania leków na siebie, dlatego że jakby namawiała do fałszowania dokumentacji medycznej i potwierdzania nieprawdy w sytuacji, kiedy jest jakaś, kiedy system nie działa, tak? Ona powinna powiedzieć, jak naprawić system, a nie jak omijać prawo, żeby go załatać. O, tak bym powiedziała.
Bardzo serdecznie dziękujemy pani senator.
Dziękujemy bardzo, pani senator.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję panu, dziękuję państwu.
A ja zapraszam do oglądania kolejnego odcinka Miodowej piętnaście. Do zobaczenia.